Zobaczymy, czy zależy pani na pracy.
No, a co to ma wspólnego?
No zobaczymy.
A co mnie pan będzie tutaj straszył? No pan właśnie mnie straszy.
Nie, ja pani nie straszę. Wystarczy, że na infolinię zadzwonię, która jest w ogóle dostępna, że pani jest niegrzeczna, że pani jest chora w ogóle i...
No to niech pan dzwoni. A zero jest tak piękny. No. Bardzo śmieszne, prawda?
Tak jak pani powiedziałem, jeżeli chce pani wojny, nie ma problemu, to zostanie pani bez pracy, bądź możemy sobie...
Dobrze, słyszałam. A ja z panem nie toczę wojny. Dobrze. I grozi znów mi pan? Grozi mi pan?
No, nie, nie grożę pani.
No właśnie to jest grożenie.
Ja tylko chcę ostrzec innych ludzi, że pani jest osobą chorą i nie może pani pracować z nim.
Jasne, nie. Tak? Przed czym? Właśnie, że mogę. Jakoś pracuję.
Nie.
Już nagrodę dostałam po miesiącu pracy.
Nie.
No widzi pan, no widzi pan.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak tu przyjadę następny raz, to też będzie pani taka bezczelna i niegrzeczna.
I co, będzie pan dalej? Ja nie jestem bezczelna.
No bezczelna pani jest do ostatnich granic.
Nie, nie jest. Pan jest bezczelny. Pan jest bezczelny.
Zobaczymy.
Pan mnie wyzywa, ja panu nie uwierzyłam. Pan chce sprowokować. No niestety nie dam się.
Zobaczymy, czy zależy pani na pracy.
No, a co to ma wspólnego?
No zobaczymy.
A co mnie pan będzie tutaj straszył? No pan właśnie mnie straszy.
Nie, ja pani nie straszę. Wystarczy, że na infolinię zadzwonię, która jest w ogóle dostępna, że pani jest niegrzeczna, że pani jest chora w ogóle i...
No to niech pan dzwoni. I co, oni wiedzą, że jestem chora, bo jestem zatrudniona jako osoba niepełnosprawna.
No zobaczymy.
No zobaczymy. No zobaczymy. No niestety wiedzą, bo te stanowiska na SCO to są dla osób niepełnosprawnych. Jakby pan nie wiedział. I stanowisko zostało przygotowane pod moje schorzenie pracy. No mało pan lubi.
Ciekawe, czy głowę pani to spada.
No właśnie, że tak.
No nie, raczej.
No właśnie, raczej, że tak. Tam problemów nie mam. Wie pan, gdybym miała coś z głową, to bym nie zrobiła kursu dietetyki, fotografa, menadżera i tych innych. Także wie pan, naprawdę. Pokażę panu certyfikaty?
Niepotrzebne.
No może jednak. Może jednak. Ja wiem, co ja sobą reprezentuję w przeciwieństwie do pana.
Zero.
No chyba z pana, a pan mniej niż zero. A zero jest tak piękny. No. Bardzo śmieszne, prawda?
Śmieszne.
No bardzo. Dla pana, nie dla mnie. O, ktoś tu ma ewidentnie wielki problem.
Ja nie mam żadnego problemu z tym.
Pan ma bardzo duży problem.
Ja uczciwie za to gadałem, to pani ma wiecznie problem do mnie i kurde, już gadałem z dyrektorem, ale
Pan ma problem. Dobrze, dobrze. Niech sobie pan gada.
ja muszę to na policji zgłosić. Tyle.
Zgłoś pan, zgłoś.
Oczywiście.
To zgłoś. I co mi zrobią?
A ja nie wiem, co pani zrobią.
To <laughs> ja to zgłoszę.
Na pani na wodociągową, takie osoby.
Tak, naprawdę? Jakie osoby? A co ja panu robię? Czy ja pana biję? Czy ja panu Biorę, krzyczę na pana, wyzywam.
Zachowuje się pani irracjonalnie.
Nie, ja się bardzo dobrze zachowuję.
Tyle.
Nie, pan się zachowuje, pan mnie cały czas obraża. Pan mnie obraża, nie ja pana.
Jezu, obrażam, tak.
Tak.
Ciekawe czym.
Właśnie wyzywaniem od schizofreniczny, od ułomny.
No.
Pan mnie obraża, nie ja pana. To ja mogę zgłosić na policję, żeby pan się trzymał z dala ode mnie. Bo mi pan tutaj nie sprząta, mi pan tutaj nie maluje, bo to nie jest moje.
Po naszym telefonie kilka godzin później otrzymaliśmy odpowiedź od dyrektora Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Kluczborku, pana Krzysztofa Soberki. W nawiązaniu do rozmowy telefonicznej z panem redaktorem w sprawie skargi pani Marzeny na pracownika ośrodka, informuję, że pracownik złożył wyjaśnienia, w których opisał, że został sprowokowany przez panią Marzenę. Cytuję. Pani Marzena względem mnie była napastliwa słownie, przeszkadzała mi w wykonywaniu obowiązków służbowych. Jednak w dalszej części wyjaśnień pracownik wskazał, że za zaistniałą sytuację przeprasza panią Marzenę, a słowa, które padły z jego ust, nie powinny były paść i były wypowiedziane pod wpływem emocji. Skargę uznałem za zasadną. Wobec pracownika zostaną wyciągnięte konsekwencje służbowe zgodnie z kodeksem pracy.